Cześć, siema. Tak, limit czasu mnie złapał znowu. Ale zakończyłem na tym, że nie chcę umierać. No bo ja nie chcę umierać. Dobra, okej, jest już jeziorko. Kurde, to jest taki upadek durny. Okej, jestem w domku. Prześpię się. A potem poszukam. A może lepiej nie. Dobra, idę szukać moich rzeczy. What? Dobra, dziwne. Na szczęście pajączki mnie nie atakują. Okej. No, tak głupio umrzeć. Przez upadek. No kurde, ja mam naprawdę pecha do tych upadków. No i co ja teraz mam zrobić? Dobra, jest jeden. Dalej piasek. Trzeba będzie. Coś mi baguje. Ale to teraz nie jest ważne. Dobra, wyszedł. Idziemy dalej. Ja muszę znaleźć tamte rzeczy, no. A przynajmniej bardzo, bardzo chcę, no bo jednak fajnie było mieć mączkę kostną, strzały. No ale dobra. Jak się nie znajdzie, to szkoda. Jak się znajdzie, to fajnie. A pewnie się nie znajdzie. No bo duża jest ta dżungla. Powiedziałbym nawet, że ogromna. O, jajko. Nawet dwa. Spoko. Może uda się z tych jajek, żeby się kurczaki urodziły. Jest dżungla? Mam nadzieję, że to już jest ta woda, przy której umarłem. Wtedy będzie łatwiej. Mam nadzieję, że to... O! Chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że to nie jest jakieś systemy, nie wiem, mórz. Ej. Kurde. Dlaczego tutaj jest jakaś góra, a nie dżungla? Dobra, dziwne. Może jakoś źle poszedłem? Mi się wydaje, że dobrze. O, krowy. Spoko. Zaraz. Gdzie ja źle poszedłem? A mnie się wydaje, że dobrze poszedłem.
To kurde. Może sobie odpuścimy? To znaczy ja bym nie chciał. Jeszcze można pójść do przodu. Fajnie było mieć Rei's Minimap. Ej, to jest dżungla? Nie. Wtedy by się zobaczyło. O, to chyba widziałem, tak mi się wydaje. Ała. Tak, to jest dżungla? Nie, to nie jest dżungla. Dobra, dam na razie daleka. Jak dalekość renderowania. Nie, to na pewno nie jest tutaj. To gdzie to kurde jest? Zgubiłem dżunglę? To dziwne. Jak można zgubić tak dużą dżunglę? To jest, ej, tam jest dżungla. Ej. What? To, ja tego nie zauważyłem? Dobra, dziwne. Chyba że to jest inna dżungla. To albo ja wtedy nie zauważyłem tej góry, albo teraz ja zauważyłem tej dżungli, albo i to, i to. To nie wiem, no. Dziwne. Okej. To chyba nie jest tutaj. A mam nadzieję taką. Mam nadzieję takie, tak, nadzieję. Zaraz. Dobra. Ja nie chcę wracać tam. Naprawdę kiedy indziej wybuduję domek. Może tam się znajdzie, może się nie znajdzie. Nieważne. Na szczęście tam nie znalazłem żadnych diamentów. Wiem, gdzie jest dżungla, mniej więcej. I to mi wystarcza, naprawdę. Nie chcę tam się znowu zapuszczać. Po prostu no nie wiem, co powiedzieć, ale no nie chcę się tam zapuszczać, bo potem znowu nie wyjdę, będzie noc i mnie znowu creeper zabije. I będzie głupio. 3 zabicia w jednym odcinku. A co by było, jakbym nie trafił do domu? To było jeszcze lepsze. A nie, chyba trafię. Tak, tak. To jest już przy moim domku.
Tak. No, widać mój dom. I najfajniejsze jest to, że wiem, że na moim świecie są wszystkie zwierzątka. Owce już mam. Będzie trzeba pójść po kurczaki, krowy i świnie. Tak. No. Ja się z wami żegnam. I no. Dawajcie łapki w górę. Subskrybujcie mnie. Piszcie komentarze. I dawajcie inne fajne rzeczy. Cześć!